Witaminy D nie jesteśmy w stanie syntetyzować z pokarmu, a jeżeli tak się dzieje, to te ilości witaminy D najczęściej są niewystarczające, w szczególności właśnie w tym okresie jesiennym, dlatego że nasz organizm potrzebuje tej witaminy D, która wchłaniana jest przez skórę dzięki promieniom słonecznym. A jak wiadomo, w Polsce tego słońca w okresie jesienno-zimowym jest bardzo mało, stąd też zalecenia dotyczą właściwie każdego z nas. Dodatkowo nie dajcie się zmylić, dlatego że nieraz w okresie również wiosennym czy letnim te zalecenia suplementacji witaminy D są dalej aktualne, szczególnie dla osób, które pracują zmianowo albo spędzają bardzo dużo godzin w biurze, czy też właśnie w zamkniętych środowiskach. Jeżeli chodzi o takie zbadanie na przykład, czy dla mnie indywidualnie suplementacja witaminy D to jest dobry pomysł, to możemy to oczywiście zrobić i zbadać sobie stężenie witaminy 25-OHD3 we krwi. Na tej podstawie dobrać indywidualną dawkę i cieszyć się dobrą odpornością i dobrym samopoczuciem przez cały rok.